Witam w kolejnym odcinku S G S M Foreigner Plus. W dzisiejszym odcinku omówię chorwacką wersję teleturnieju The Chase, która nosi nazwę Potjera. Jest nadawana od ponad dekady, mianowicie od trzeciego listopada dwa tysiące trzynastego roku na antenie telewizji H R T jeden, z wyjątkiem dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to odcinek tego dnia został nadany na H R T dwa, czyli na dwójce. Zwykle leci na jedynce. Ten jeden, jedyny odcinek został nadany na dwójce. No ale <clears throat> to nie zmienia faktu, że wyemitowano już ponad tysiąc czterysta odcinków w dziesięciu sezonach. Program jest emitowany od poniedziałku do piątku. Początkowo prowadził go były gospodarz chorwackich milionerów, czyli Tarik Filipowicz. Miało to miejsce od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. No ale po wz-, kiedy H R T wznowiła milionerów, wówczas Filipowicz przeszedł do tego teleturnieju, a jego miejsce w Potjerze zajął Joszko Lokasz. Joszko Lokas, który od pięciu lat nieprzerwanie prowadzi ten teleturniej. No i jeśli chodzi o zasady gry, te generalnie niczym się nie różnią od brytyjskiego oryginału. Czyli mamy drużynę czteroosobową, mamy trzy etapy, Cash Builder, ucieczka przed Chaserem, no i finałowy pościg. No oczywiście te dwa pierwsze etapy każdy z czwórki zawodników przechodzi indywidualnie. Finałowy pościg już jest, e, to sport drużynowy. E, no i tak, no i e, przede wszystkim należy zwrócić uwagę na pewne różnice, ponieważ e, jeśli chodzi o Cash Builder, czyli ten pierwszy etap, z-, w ciągu tej jednej minuty za każdą prawidłową odpowiedź w pierwszym sezonie płacono pięć tysięcy kun. Potem od drugiego sezonu, e, zmniejszono tą, zmniejszono tą kwotę do trzech i pół tysiąca. Natomiast od wprowadzenia euro, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, każda prawidłowa odpowiedź w Cash Builderze jest warta pięćset euro. No i e, tak się te stawki zmieniały. Oczywiście, jeśli chodzi o wygraną lub jej brak, czy też kwotę, o którą walczą gracze, no to wszystko zależy od, wszystko zależy od, e, danego odcinka, od danej drużyny. Można tylko powiedzieć, że jeszcze, e, w Lazarusie, czyli jeżeli wszyscy, Chaser dopadnie wszystkich i wtedy jest tak zwany zmartwychwstanie, czyli to się nazywa Lazarus w oryginale, wówczas w pierwszym sezonie do wygrania było dwadzieścia tysięcy, drużyna, ten jeden, jedyny, który, który został wskrzeszony, walczył o dwadzieścia tysięcy kun dla drużyny, potem, e, walczył o czternaście tysięcy, no trzy i pół tysiąca razy, razy cztery, trzy, czyli czternaście tysięcy, no a obecnie w Lazarusie ta stawka wynosi dwa tysiące euro. No ale to, to się używa tylko wtedy, jak Chaser dopadnie wszystkich. No a jeśli chodzi o e, Chaserów, w historii chorwackiej wersji było ich pięciu. Czterech jest do tej pory aktywnych. Mianowicie Dean Kotiga, Morana Zibar, obaj ci państwo od pierwszego odcinka, czyli od trzeciego listopada dwa tysiące trzynastego roku.
Krešimir Sučević Medieral, od, który wkroczył do gry trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku i Mladen Vukorepa, który jest chaserem w chorwackiej wersji od szesnastego października roku dwa tysiące siedemnastego. E, wcześniej jednym z chaserów był również Mirko Miocic. Mirko Miocic, e, jego e, uczestnictwo w programie trwało od początku, czyli od trzeciego listopada dwa tysiące trzynastego roku do ósmego marca roku dwa tysiące szesnastego, kiedy to wycofał się z powodów zdrowotnych i niestety zmarł piętnastego maja dwa tysiące siedemnastego roku. No i cóż, no i generalnie to wszystko, jeśli chodzi o teleturniej The Chase Chorwacji. Poza tym, że takimi faktami ogólnymi można powiedzieć, że z, tego, z tych wersji pochodzi pewien rekord, gdyż e, w odcinku z dnia czternastego października dwa tysiące piętnastego roku Dean Kotiga nie, nie dał rady w finale dogonić dwuosobowej drużyny, która miała zaledwie pięć kroków. pięć kroków. Zaczęła od dwóch, bo było ich, było ich dwóch i w ciągu tych dwóch minut zdołali odpowiedzieć tylko i wyłącznie na trzy pytania. To Chaser po prostu nie dał rady ich do... mieli pięć, pięć pytań, pięć kroków i w ciągu tych dwóch minut Chaser nie dał rady ich dogonić. Taka sytuacja. Eee, no i cóż. No i generalnie, generalnie to wszystko. Na dzisiaj mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku S G S M Foreigner Plus. Cześć!